Witam was, widzowie, na kanał Ptyś Roblox. Nowy modulator do tego kanału będzie, bo tutaj jest Ptyś Roblox z tabletu. Nowy modulator. Dziś będzie taki modulator na tym kanale zawsze, a na innych będzie taki, bo nie dało się z tamtym połączyć do tabletu. Ok, ok. Jak już wszystko rozumiecie, to nie wiem, zaczniemy jedną rzecz zrobić. Poczekajcie, widzowie, napisać coś. Dobra, widzowie, już. Dzisiaj to taki przedstawieniowy i na tym kanale cały czas Brookhaven. I teraz ostatnie chwile, basen najlepszy. Basen najlepszy jest.